Co powinienem wybrać? Kursy, studia? Wszyscy będziecie się czuli tragicznie na pierwszym roku. Świetny projekt jest, on w rzeczywistości wygląda super, a wy nie wiecie, jak to obronić. Dzisiejszy film jest skierowany do osób, które skończyły właśnie liceum i zastanawiają się, no i co dalej? Chciałbym iść robić, pracować jako architekt wnętrz. Co powinienem wybrać? Kursy, studia, od razu 2 stopnie robić, tylko pierwszy stopień, magisterka. Co powinienem wiedzieć przed pójściem na te studia? Bo wydaje mi się, że nie ma za dużo treści na ten temat w internecie, a ja czegoś takiego szukałam, kiedy szłam na studia. I stwierdziłam, że ja będę tą osobą, która się o tym wypowie. No i dlaczego ja? Ja skończyłam architekturę wnętrz na Politechnice Śląskiej i jestem właśnie na magisterce. Więc więcej wypowiem się o tym pierwszym stopniu, czy warto na niego iść, czy może warto zrobić te kursy. Nie dam Wam jednoznacznej odpowiedzi, która droga jest dobra, bo dla każdego sprawdzi się coś innego. I dam Wam wskazówki, na czym się bardziej skupić na tych studiach i na co nie tracić czasu, może żeby trochę Wam ułatwić. Posegreguję to sobie od pierwszego do czwartego roku, bo tak mi będzie po prostu łatwiej, bo też te lata bardzo się od siebie różniły. I chcę, żebyście pamiętali też, że to są moje odczucia, a nie taka opinia, że tak zawsze jest i tak na pewno będzie i wszyscy będziecie się czuli tragicznie na pierwszym roku, ale do tego zaraz przejdziemy. Może Wam się spodoba, po prostu przejdźmy już po prostu do tego pierwszego roku. Mi on totalnie nie siadł. Ja wiedziałam, że będzie dużo plastycznych przedmiotów na studiach, ale ja się nie spodziewałam, że aż tak dużo, że to będzie 80% tego, co my robimy, to będą rysunki, malarstwo, bombki, makiety. Wiedziałam, że to będzie. Nie wiedziałam, że będzie tego aż tyle i chciałam już się uczyć jakichś poważniejszych rzeczy, no i tutaj się zawiodłam. I po chyba pierwszych 2 miesiącach ja miałam kryzys, że ja z tych studiów rezygnuję, że to jest strata czasu, że ja właśnie mogłabym iść na taki kurs i nauczyć się więcej. No i tutaj trzeba się na to przygotować, że to jest taki artystyczny pierwszy rok i są osoby, które to lubią. Ja tego po prostu nie lubię i mi to nie siadło, więc dużo kryzysów miałam. I pamiętam, że moja mama i siostra chyba dały mi wtedy taką radę i podzielę się z nią też z Wami, żeby nie podejmować decyzji o rezygnacji w chwili, kiedy jesteście w wielkich emocjach, w wielkim kryzysie. I mama powiedziała mi wtedy tak: nie rezygnuj z tych studiów teraz. Ja rozumiem, że jest Ci ciężko, że Ci się nie podoba, ale może się jeszcze dużo zmieni i pierwszy rok jest zawsze taki trochę inny niż cała reszta studiów.
Zrób wszystko po najniższej linii oporu, żeby zdać. Tak z perspektywy czasu mogę to powiedzieć, bo pewnie wiele prowadzących by się obraziło, gdybym powiedziała, że ich przedmiot robię po najniższej linii oporu. No właśnie, mama mi powiedziała, zrób to po najniższej linii oporu, byleby zdać i decyzję podejmiesz sobie na koniec semestru, jak już to nie będzie spowodowane tym, że kolejny raz coś ci nie wyszło, kolejny raz musisz robić jakąś głupią rzecz, tylko od tego, czy chcę to robić dalej, czy nie. No i tak się okazało, że zostałam na tych studiach i nie żałuję tego, nie żałuję, nie mogę powiedzieć, że żałuję tego, bo potem już było lepiej. Zaczęliśmy coś projektować, co prawda nadal było to podejście do projektów takie plastyczne, czyli podoba mi się i jakiś nietypowy kształt, wstawię go do projektu, ale nie zastanowię się, z jakich materiałów go zrobić, w jakiej technice go zrobić, jak tą dokumentację techniczną zrobić. To nadal było takie życzeniowe bardzo, że ja chcę mieć chmury na suficie i po prostu w Visce sobie daję chmury na suficie, a nikt się nie zastanawiał, jak my taki efekt realnie osiągniemy. Więc to potem było właśnie coś takiego. I to bym dała radę osobom na pierwszym roku, bo macie jeszcze czas, potem tego czasu jest już mniej. Poświęćcie go na naukę programów, do wizualizacji, do dokumentacji technicznej. Nie będę Wam mówić, który program jest najlepszy, bo każdy uważa, że inny. Jedynie co to sprawdziłabym sobie cenę licencji, bo w przyszłości będziecie musieli kupić sobie ten program sami, a nie korzystać z licencji edukacyjnej. I ja na przykład zaczęłam korzystać na początku z tych, które dała nam uczelnia, a potem zobaczyłam sobie cenę licencji i powiedziałam, no halo, no nie ma szans. Nie ma szans, że tyle pieniędzy na to wydam jako początkujący architekt wnętrz. No nie, nie chcę tego robić. W przyszłości może, ale teraz nie chcę, więc przerzuciłam się na te programy darmowe bądź tańsze. I Wam też to polecam, właśnie sobie sprawdzić. Jeżeli chcecie potem w przyszłości prowadzić własną działalność, to sprawdzić, które programy są dla Was optymalnie dobre, dają dobre rezultaty, szybką pracę, ale nie są też zatrważająco drogie. A jeżeli chcecie pracować u kogoś na stanowisku, to sprawdzić sobie ogłoszenia, jakich wymagają programów i się ich uczyć. Jeżeli na nie jest licencja edukacyjna, to ich się uczyć. I tutaj właśnie wiem, że dużo osób sobie dokupywało na pierwszym semestrze u nas jakiś kurs, jak robić wizualizację w tym programie. Tego jest dużo w internecie i raczej wszystkie są dobre, ale paręnaście godzin, parędziesiąt nawet bym powiedziała, musicie spędzić na tym programie po prostu dłubiąc i poznając jego funkcje. Więc na to bym poświęciła ten czas, który macie na pierwszym roku, właśnie na eksplorację programów i wybranie, co jest dla Was najlepsze.
Potem na drugim roku, tak jak pamiętam, to zaczęliśmy już trochę bardziej technicznie, bo mieliśmy detale do rozrysowania architektoniczne, mieliśmy taki przedmiot jak materiały, uczyliśmy się tego, ale to też było tak, że nauka tego była bardzo dowolna, bo egzamin był bardzo prosty, więc jak ktoś się nie chciał tego nauczyć, to się nie uczył. Ja powiem szczerze, że ja większości rzeczy nauczyłam się sama niż na studiach, ale na pewno ktoś jest na tych studiach, kto powie, że na wykładach nauczył się dużo. To nie byłam ja, bo ja nie jestem typem osoby, która lubi słuchać, jak ktoś przeklikuje prezentację i coś tam opowiada. To nie jest po prostu dla mnie, ja wolę się uczyć sama. Ale właśnie na tym drugim roku było trochę więcej tego technicznego, ale to nie tak, że tylko i już super robiliśmy to. Nadal dużo było rzeczy artystycznych i z takich ciekawszych przedmiotów, których się nie spodziewałam i chyba z perspektywy czasu powiem, że były potrzebne, nawet jeśli mnie wtedy irytowały, to była fotografia, typografia, projektowanie graficzne. Uczyliśmy się projektować billboardy, plakaty, jak typografia działa, jakąś infografikę, bo taka wiedza jest fajna do tego, żeby właśnie fajnie zaprezentować projekt. To jest fajne i naprawdę tutaj było fajne. Ciągle mówię to fajne, ale dobra. To było super, że na początku mieliśmy wykłady, jak to zrobić, a potem mieliśmy sami projektować coś swojego. Mieliśmy wybrać jedną firmę, zrobić dla niej rebranding, zrobić swoją wizytówkę. I to jest fajne, bo to możecie już sobie wykorzystać w przyszłości. To był ciekawy przedmiot. Fotografia tak samo, bo pozwala Wam się nauczyć, jak fotografować rzeczy, tak oczywiście tak bardzo wstępnie, jak kadrować, jak kolory lepsze wydobyć, jakie oświetlenie, jak działa, może jakimś cieniem się pobawić. To jest super, bo później w przyszłości idziecie fotografować Wasze realizacje do portfolio i czasami świetny projekt jest, on w rzeczywistości wygląda super, a Wy nie wiecie, jak to obronić na zdjęciu. A właśnie fajne jest to, że my się uczymy z telefonu robić te zdjęcia, czyli nie kupujemy lustrzanek i robimy tylko jak z telefonu osiągnąć to fajny, fajny efekt. I najfajniejszy dla mnie rok, czyli rok trzeci. <laughs> Dlaczego najfajniejszy? Bo tylko pół roku ma się zajęcia, a drugie pół roku spędzamy na praktykach. I chyba nadal tak jest, nic się nie zmieniło w tym zakresie. Te pierwsze pół roku też było ciekawe, bo tam już mieliśmy wstęp do pracy dyplomowej, szukaliśmy sobie obiektu, który chcemy zrobić, robiliśmy inwentaryzację, dokumentację, przygotowywaliśmy coś już fajnego. I tutaj bym też doradziła, żeby naprawdę się na tym projekcie skupić już na trzecim roku na pracy dyplomowej, mimo tego, że temat wydaje się odległy, to on przyjdzie szybciej niż myślicie i będzie Wam potem brakować czasu na doszukiwanie się informacji o tym obiekcie, więc fajnie sobie już poznać cały jego rys, pojechać tam, może jak nawet macie gdzieś możliwość lub jest to blisko, bo zawsze lepiej się projektuje, jak coś się zobaczy na żywo. No i druga połowa praktyki. Cudowny okres, kiedy jeździcie sobie do pracy, jak znajdziecie w ogóle fajne biuro, w którym się czegoś uczycie, to chcecie tam jeździć, czujecie, że się bardzo rozwijacie. Ja się dużo nauczyłam przez te pół roku praktyk. Ja też potem byłam trochę dłużej na tych praktykach, bo przedłużyłam sobie umowę i zostałam tam. Dużo osób tak robi. I tutaj super wiadomość, chyba 90% osób na moim kierunku, moim roku miało za praktyki płacone. Wydaje mi się, że w większości była to minimalna, zawsze coś, super. Tylko w paru przypadkach było to mniej niż minimalna, no bo nie byli liczeni na godziny, tylko byli po prostu liczeni od miesiąca. Więc mimo tego, że te praktyki zabiorą Wam czas, to pozwolą Wam też może coś zarobić i odłożyć sobie. Potem bardzo ciężko jest wrócić na studia, bo znowu wracamy do takiego powolnego trybu życia, chodzenia na zajęcia, chodzenia na konsultacje i to jest ciężkie. Mi było ciężko się przestawić, a trzeba było się szybko zacząć angażować, bo ten semestr trwa krótko, a praca dyplomowa musi powstać w 4 miesiące. Możecie sobie nad nią działać wcześniej, jeśli chcecie. Nawet myślę, że warto. Jak wiecie, co chcecie robić, to róbcie to. I obrona wydaje mi się, że była bardzo surowo oceniana, nasza praca, bo tak jak słuchałam od innych osób z kierunków takich bardziej technicznych, jak informatyka, jakaś inżynieria środowiskowa, to u nich ta obrona to była taka formalność i większość osób wychodziło z piątką, 4,5, a u nas się zdarzyły nawet jakieś trójki z obrony. Na tą ocenę nikt nigdy później nie spojrzy, bo to jest subiektywna ocena pani promotor i pani recenzent, czy tam pana, więc na nią nikt później nie spojrzy w życiu, więc też się nie ma z nią co przejmować, jak jest tragiczna. Ważne, że się obroniliście i macie to wykształcenie wyższe i skończyliście się bawić na uczelni. Skończyliście chodzić na uczelnię, macie wykształcenie wyższe i tu się nie ma co przejmować, ale mam wrażenie, że bardzo surowo nas oceniali w porównaniu do innych kierunków. Z tego, co mi opowiadały inne osoby, to właśnie bardzo, bardzo surowo było. Mi się udało uzyskać fajną ocenę, jestem z siebie dumna, także to jest najważniejsze chyba. Oczywiście uwagi warto wysłuchać i wziąć to pod uwagę w przyszłych projektach, bo nie można uważać, że no jesteśmy już świetni i perfekcyjni, bo myślę, że wiele przed nami po studiach i wiele się trzeba nauczyć. No i teraz przejdźmy do tych kursów. Czy wiedzę ze studiów da się posiąść na jakichś kursach? Mi się wydaje, że to, czego się nauczyłam na studiach, jesteście w stanie sobie załatwić kursami. Tylko że realne rzeczy, których ja się nauczyłam i są mi potrzebne, nomenklatura, projekty instalacji, projekty, schematy instalacji, bo my instalacji nie projektujemy, to robią instalatorzy, ale coś tam musimy podstawowo wiedzieć. To ja się nauczyłam sama.
Bez żadnych kursów, po prostu z YouTube'a, szukając jakiejś dokumentacji, jak to wygląda, obserwując. Nauczyłam się tego wszystkiego sama, więc myślę, że nawet jak ktoś kupi kurs, to nauczy się tego, co się nauczył na studia. Ja się nauczyłam na studiach, ale nadal będzie musiał się bardzo dużo nauczyć sam. I ja też mam takie podejście do tych kursów, że trochę nie ufam osobom po kursach, bo mam wrażenie, że one poszły na łatwiznę. Może to jest moje błędne poczucie, bo może niekoniecznie, może one po prostu chciały szybko się nauczyć i iść pracować i zdobywać doświadczenie, co wydaje mi się, że w sumie jest lepszą może opcją, bo faktycznie 4 lata studiów to jest bardzo długo i jeżeli w tym czasie nie pracujecie, czy nawet dla jakichś wymyślonych klientów, który podsunie Wam czat GPT, to może być ciężko potem ruszyć z kopyta po zakończeniu studiów na rynek pracy. Trzeba już coś mieć w portfolio i trzeba mieć co pokazywać, więc warto projektować nawet dla wymyślonych klientów. Więc chyba sama siebie przekonałam, że jednak może osoby po kursach wcale nie są takimi, że idą na łatwiznę, tylko chcą to załatwić wszystko szybciej. I okej, no to jest indywidualna kwestia każdego. Ja myślę, że gdybym była przed wyborem studia czy kurs jeszcze raz, to chciałabym iść na studia z tą wiedzą, którą mam teraz, czyli jak już projektować, jak rysować, bo tego mi brakowało i przez to zajmowały mi wszystkie projekty dużo więcej czasu. A teraz by to szło dużo szybciej i łatwiej. Więc jak się nauczycie tych wszystkich programów, to będzie Wam łatwiej, szybciej i na tym się skupiajcie, bo ja czasami próbując wymodelować sobie jakiś mebel spędzałam na tym cały dzień, bo wymyśliłam sobie jakąś kanapę, a potem nie umiałam jej wymodelować i polecam Wam uczyć się tych programów po prostu. To jest najlepsza rada. Czy na kursie, czy gdzieś. Poświęcajcie ten czas, siedźcie w tym programie, próbujcie robić różne rzeczy. I wiem, że na pierwszym roku osoby sobie właśnie u nas kupowały kursy z programów i sama też chyba kupiłam jeden. Nie pamiętam już, nie pamiętam, bo nawet chyba go nie zrobiłam do końca. Bo stwierdziłam, że sama wolę klikać i oglądać filmiki na YouTubie instruktażowe, bo tego jest pełno i nawet nie trzeba wydawać na kursy. Więc dowolna decyzja wasza. Potem jak Wam powiedziałam, jak wyglądają studia, o kursach ciężko mi się wypowiedzieć, bo na żadnym kursie nie byłam, ale wydaje mi się, że to jest indywidualne. Bardzo. Zależy od osoby, ile czasu jesteście w stanie poświęcić na naukę samodzielną, ile macie czasu, zanim zaczniecie pracować, jak szybko chcecie zacząć pracować, bo po kursach zdecydowanie szybciej wyjdziecie na rynek pracy niż po studiach. To jest wasza decyzja. I nie selekcjonowałabym, że ktoś jest po studiach, to jest lepszy, a ktoś jest gorszy, tylko każdy bardzo indywidualnie, bardzo indywidualnie. No a magisterka.
Ja poszłam. Aktualnie jestem w kryzysie, bo nie siadły mi tematy projektów, które musimy zrobić na studia. No i to jest taki najgorszy scenariusz, bo od tego nie ma ucieczki i wy to musicie zrobić. Ale to też jest cenna lekcja, bo projekty, które będziecie robić w przyszłości, też nie zawsze Wam siądą i będą się Wam podobać i będą w Waszym stylu. Tylko ja mam taki problem, że mam wrażenie, że tematy projektów nie zmieniają się od wielu, wielu lat i ci prowadzący widzieli już 300 rozwiązań na dany budynek i są tym znudzeni, każdemu podpowiadają to samo, bo się im to raz spodobało i to mnie irytuje. I to są nie tylko moje odczucia, dużo osób u nas tak ma, że każdemu podpowiadają to samo i chcą od nas jednego. Co prawda fajne jest to, że na tej magisterce w końcu jest więcej tego technicznego podejścia, projektowania instalacji, schematów, gniazdek, schematu lamp, tylko że problem jest taki, że większość osób już to umie i ewentualnie możemy sprawdzić, czy dobrze to umiemy robić, ale jest fajnie, że chociaż to jest. Fajnie, że to jest, nie ma też co tak narzekać, dużo rzeczy było super, mam nadzieję, że ten film nie jest jakiś bardzo negatywny, bo staram się po prostu mówić szczerze i nie gloryfikować tej uczelni, ale też nie przedstawiać jej w jakimś złym świetle, bo jak każda uczelnia ma swoje wady i ma też swoje zalety. A co z magisterką? Bo pewnie spotkaliście się z głosami, kiedy może nie ci, co dopiero się wybierają na studia, tylko ci, co są na trzecim, czwartym roku, że ta magisterka nie jest potrzebna, że w zasadzie po co to robić? To są kolejne 2 lata na wyimaginowanych projektach, na sztucznych projektach. I ja się z tym zgadzam i nie zgadzam, bo w życiu jesteśmy na studiach 6 lat. To jest jakiś ułamek naszego życia i może warto się tym trochę cieszyć. I dla mnie na przykład pójście na studia to jest taki trochę odpoczynek od codziennych obowiązków, bo staram się wtedy skupić tylko na tych projektach wyimaginowanych, na rozmowach z ludźmi. Warto się też przyjaźnić z ludźmi ambitniejszymi, może niekoniecznie takimi, co pójdą z wami na imprezę co weekend, tylko takimi, którzy coś wam doradzą, coś pomogą, nawzajem sobie pomożecie. Tak samo projekty w grupach robić z ludźmi, którzy są zaangażowani, a nie takimi, których potem robicie wszystko na ostatnią chwilę. Więc studia to jest naprawdę fajny czas i wiadomo, że są trudności. Ja jestem od 2 tygodni w kryzysie, bo mi się nie podobają projekty, które muszę zrobić i nie chce mi się ich robić, ale tak czy siak je robię i ze studiów pewnie nie zrezygnuję, bo chcę te ostatnie 2 lata sobie przeżyć i się nimi cieszyć, no bo nie sądzę, że kiedykolwiek w życiu pójdę na studia inne, chociaż nikt tego nie wie, nigdy nie jest za późno, żeby zacząć coś nowego. Nikt tego nie wie. Trochę długi mi ten film wyszedł, tak jak widzę. Mam nadzieję, że objaśniłam Wam, jak to wygląda szczerze na tych studiach i jaki jest tego prawdziwy obraz. Prawdziwy według mnie, bo spytacie kogoś innego i on może mieć tego totalnie inny obraz, inną perspektywę. Taki jest mój pogląd na to, jak było, co było super, co było do poprawy.
Przygotujcie się na to, że dużo pracy musicie włożyć od siebie. No i w sumie to tyle. Jak macie jakieś pytania bardziej szczegółowe na temat studiów, to możecie je pisać w komentarzach. Ja jak będę mogła, to odpowiem. Jeżeli będę mogła się podzielić swoim doświadczeniem w tym temacie, to chętnie odpowiem.